Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie. Drodzy Państwo, dzisiaj spotykamy się w studiu, choć plan był taki, że będziemy widzieć się na polu, a jest ze mną pan Przemysław Urbaniak z firmy Syngenta. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Witam.
Ja nazywam się Maria Walerowska i drodzy Państwo, dzisiaj spotykamy się w temacie rzepaku. Ale zanim odkryjemy wszystkie karty, Panie Przemysławie, jak wyglądają rzepaki? Bo wydaje mi się, że sytuacja jest bardzo optymistyczna, jak na razie.
Tak, jak najbardziej to, co obserwujemy w całym kraju, napawa nas bardzo mocno optymizmem. Plantacje wyglądają świetnie i mam nadzieję, że do końca zimy się nic niepotrzebnego nie wydarzy. Już przed nami niedługo 1 marca, będzie można ze spokojem wjechać z azotem. Także wszystko wygląda dobrze na dzisiaj.
No tak, na razie żyjemy azotem, ale już niebawem trzeba także bardzo mocno pomyśleć o tym, jak chronić w tym sezonie rzepak. A rzepak kosztuje rekordowo wysoko, bo to jest 700 euro. Panie Przemku, w takim razie, czy warto inwestować w ochronę? Na jakim poziomie?
Tak, mam nadzieję, że te ceny, jakie mamy obecnie, się utrzymają na rzepak. Wiele prognoz na to wskazuje. Ale oczywiście, żeby z tego skorzystać, musimy pomyśleć poważnie o ochronie. I bo oczywiście jesteśmy obecnie w takim czasie, że dużo rozwiązań znika z rynku. Tracimy substancje aktywne, tracimy z tego powodu rozwiązania. No i bardzo cieszy nas fakt, że jako firma w tym sezonie będziemy mogli Państwu zaproponować nowe rozwiązanie. Oczywiście o czym szerzej na naszym spotkaniu 2 marca.
No właśnie, troszkę Pan odkrył już te karty, ale drodzy Państwo, faktycznie bardzo serdecznie zapraszamy Państwa na takie spotkanie webinarium 2 marca. Startujemy o 10 i właśnie będziemy mówić o tym, jak chronić rzepak, aby na nim zarobić. Spotkamy się między innymi z panem Przemysławem Urbaniakiem i z panią doktor habilitowaną Katarzyną Rębarz. Państwo będziecie mówić o tych wyzwaniach, prawda, jakie mamy w tym sezonie, ale nie tylko w ogóle, ale będzie także z nami pani profesor Marta Damszel z Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego w Olsztynie, która będzie mówić o tym, jaką presję patogenów w tym roku, jakie choroby, jakiej się należy spodziewać, jakie substancje czynne znikają, a także czym je zastąpić, no jak chronić, żeby się opłacało.
Tak, przygotowujemy dla Państwa bardzo dużo cennych informacji. Mam nadzieję, że będą Państwo z nami i że będzie to naprawdę dobry czas dla rzepaku, no i dla Państwa.
Drodzy Państwo, będzie bardzo praktycznie, to mogę zagwarantować, będzie bardzo intensywnie. Myślę, że wyjdziecie Państwo z tego spotkania online'owego z potężnym pakietem wiedzy, tym bardziej, że wszystkim chyba na tym zależy, żeby zarobić na rzepaku, prawda?
Dokładnie, żeby ta uprawa była dla wszystkich plantatorów jak najbardziej satysfakcjonująca.
Drodzy Państwo, zapraszamy jeszcze raz serdecznie 2 marca o godzinie 10. Udział jest bezpłatny, wystarczy się zarejestrować i zapraszamy serdecznie także do dyskusji, która mam nadzieję będzie bardzo owocna i gorąca.
Bardzo mocno.
Zapraszamy.
Zapraszamy.